Wyjeżdżamy z Zakopanego o piątej rano. Kierujemy się na przejście w Chochołowie i dalej na miejscowość Terchowa. Na parking przy hotelu Diery dojeżdżamy około szóstej trzydzieści. Parking jest płatny pięć euro za cały dzień, ale automaty przyjmują tylko monety, więc trzeba się wcześniej przygotować. Wychodzimy na trasę, trzymając się niebieskiego szlaku. Już po chwili marszu zaczynają się drewniane mostki i metalowe kładki. Trasa wiedzie wzdłuż Dierowego Potoku, aż do rozejścia szlaku na Ostrewne. Tu wybieramy szlak żółty, na którym pojawiają się pierwsze drabiny. Maszerujemy w górę nad wodospadami i dochodzimy do leśnej ścieżki, która zaprowadzi nas na kolejne rozejście szlaków. Janosikowe Diery znajdują się w Małej Fatrze. Jest to znajdujące się na Słowacji pasmo górskie w Karpatach Zachodnich. A skąd nazwa Janosikowe Diery? Ponieważ Mała Fatra to kraina Janosika. We wsi Terchowa w tysiąc sześćset osiemdziesiątym ósmym roku urodził się słynny słowacki rozbójnik Juraj Janosik, bohater wielu legend i filmów. Mieszkańcy Małej Fatry do dziś są dumni ze swojego rozbójnika. Na dowód tego przy wjeździe do Wratnej Doliny w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku postawiono ogromny stalowy pomnik Janosika, którego wysokość wynosi siedem i pół metra.
Na początku sierpnia we wsi Terchowa co roku organizowany jest Międzynarodowy Festiwal Folklorystyczny Janosikowe Dni. Festiwal jest połączony z prezentowaniem na specjalnych wystawach sztuki ludowej z dziedziny plastyki, fotografii i malarstwa. Częścią programu jest też parada wozów, zespołów muzycznych, uroczysty koncert i msza święta. Tu na chwilę schodzimy z naszej trasy, żeby dojść do polany, na której można usiąść i wygodnie zjeść śniadanie. Posileni wracamy na szlak niebieski, który prowadzi nas przez Horne Diery, gdzie prawie cały czas przez pięćdziesiąt minut chodzimy na zmianę to po drabinach, to wspinając się na niewielkie ścianki. Wszystkie trudniejsze momenty zabezpieczone są linkami i klamrami, więc nie ma obaw, że się nie przejdzie. Jedyna trudność to mokre po nocnych opadach skały, które są bardzo śliskie. Mała Fatra była krainą chronioną od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, a od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego przekształcona została w park narodowy. Najwyższym jej szczytem jest Wielki Krywań o wysokości tysiąc siedemset dziewięć metrów. My udajemy się na Mały Rozsutec, który mierzy tysiąc trzysta czterdzieści trzy metry nad poziomem morza.
Dochodzimy do kolejnego rozejścia szlaków. Cały czas trzymamy się niebieskiego szlaku. Ten już wiedzie błotnistą dolinką do przełęczy między Rozsutcami. Po lewej widać już szczyt małego Rozsutca. Wejście na szczyt od przełęczy zajmuje nie więcej niż dwadzieścia minut. Po drodze musimy się wspiąć po ścianie. Jest zabezpieczona liną i klamrami, jednak jest to najtrudniejsza część całej wycieczki. Przed jedenastą jesteśmy już na szczycie. Nie tracimy tutaj dużo czasu na odpoczynek, bo w dali widać zbliżające się chmury burzowe, więc szybka sesja zdjęciowa i schodzimy na drugą stronę góry. Zejście jest dużo gorsze niż wejście. Schodzimy po śliskich i sypiących się kamieniach. Sztucznie utworzone schody również nie dają poczucia pewności. Kiedy już zejdziemy ze skalistej części, czeka nas jeszcze przeprawa przez dość stromy, błotnisty las, wystające śliskie korzenie, na których można się łatwo pośliznąć.
Po ponad godzinie dochodzimy wreszcie do osady pod Rozsutcem. Tu dopada nas burza i ulewny deszcz. Jeszcze jakieś pół godziny drogi po w miarę płaskim terenie do parkingu, ale po silnym deszczu walczymy już z każdym delikatnym nachyleniem, aby nie wpaść tyłkiem w błoto. Prawie po pełnym sukcesie dochodzimy na parking. Cała wycieczka zajęła nam sześć godzin i przeszliśmy około czternastu kilometrów. Wszystkie przydatne linki i trasę zostawiam pod filmem.